Teraz, kiedy wiecie, jak wygląda zabieg refleksologii rąk, znacie położenie poszczególnych receptorów i chwyty, jakimi opracowujemy je, możemy przystąpić do autoterapii. Przed autoterapią oczywiście natłuszczamy dłonie. Ja mam specjalne masełko aromaterapeutyczne z kadzidłowcem i z olejkiem różanym, ale wy możecie użyć ulubiony kosmetyk. No i cóż, na początku jeszcze raz przypomnę okolice anatomiczne rąk, na których będziemy pracować. To są palce, to są śródręcza, to są krawędzie ręki, jedna i druga, i nadgarstki oraz grzbiety. Grzbiety śródręcza i grzbiety palców. Przystępujemy od stymulacji palców i najpierw zacznę opracowywanie całościowe, czyli nie będę zwracać uwagi na poszczególne receptory, ale po całości opracuję palce tu, gdzie znajdują się receptory głowy i szyi. Mogę zacząć od dowolnego palca. Zacznę od małego. Moja ulubiona technika, technika pocierania. Najpierw zajmę się dłoniową powierzchnią palców. Palec mały, palec obrączkowy. Kilka razy. Pamiętajcie, że my nie pracujemy na czas, tylko pracujemy na zmianę w tkance. Pod palcami mamy poczuć, że ona się rozpulchnia, rozmiękcza, ociepla, pozwala nam głębiej wejść, głębiej penetrować tkanki. I kciuk. Staram się ustawiać ręce do kamery, nie zawsze jest to proste. I druga strona, druga ręka. Także zaczynam palec mały, palec obrączkowy.